Bitwę stoczoną 15 lipca 1410 roku na polach pod Grunwaldem i Stębarkiem uważa się za największą i najważniejszą w średniowiecznej Europie. Naprzeciw siebie stanęły zjednoczone armie Polski i Wielkiego Księstwa Litewskiego oraz Zakonu Krzyżackiego. Rozmiary liczebne obydwu armii były często zawyżane, nawet do granic absurdu. Niektórzy twierdzili, że po stronie koalicjantów było 6 milionów rycerzy. Lecz nie ulega wątpliwości, iż ilość wojsk jak na tamte czasy była imponująca. Należy pamiętać również, że układ sił w regionie uległ zmianie. Zakon krzyżacki swe najlepsze lata miał już tak naprawdę za sobą, chociaż wciąż był niebezpiecznym przeciwnikiem, z doskonale wyszkolonymi rycerzami i dysponującym zaawansowaną techniką wojskową. Z drugiej strony nowy twór na mapie Europy, państwo polsko-litewskie, które było połączone unią personalną, zyskało niesłychany potencjał ilościowy, który mógł się w tym momencie przeciwstawić krzyżackiej agresji. 24 czerwca 1410 roku kończył się rozejm pomiędzy Polską a Zakonem Krzyżackim. Jednak przygotowania strony polsko-litewskiej do wojny trwały już od dłuższego czasu. To właśnie Polacy rozpoczynali działania wojenne. Jeszcze tego samego dnia, gdy upływał termin rozejmu, zapłonęły wsie stanowiące własność zakonu na Kujawach. Rozpuszczono wici i zarządzono pełną mobilizację wojska. Na miejsce koncentracji armii wyznaczono Czerwińsk nad Wisłą. Miały połączyć się tu wojska królewskie z Małopolski, Wielkopolanie, Litwini wielkiego księcia Witolda oraz oddziały książąt mazowieckich, którzy byli lennikami Jagiełły. Do przeprawy przez Wisłę użyto mostu pontonowego.
Mógł on przeprawić nie tylko ludzi, ale też działa, machiny oraz inny sprzęt wojskowy. Sama instalacja mostu trwała jedynie pół dnia. Do usprawnienia przeprawy król wyznaczył doborowy oddział pilnujący, by nie dochodziło do zatorów i zamieszania. Cała operacja zajęła 3 dni, od 30 czerwca do 2 lipca. Po tym czasie wojsko polsko-litewskie znalazło się po drugiej stronie Wisły. 3 lipca 1410 roku, po zakończeniu koncentracji wojsk, armia jagiellońska ruszyła ku granicom państwa krzyżackiego. 2 dni później do obozu króla przybyli wysłannicy Zygmunta Luksemburskiego, proponujący Jagielle zaprzestanie działań wojennych oraz przyjęcie mediacji węgierskiej. W odpowiedzi król polski utrzymywał, iż jest gotów rozważyć propozycje zakonników, lecz żądał w zamian zwrotu ziemi dobrzyńskiej, rezygnacji Krzyżaków ze Żmudzi oraz wypłacenia odszkodowania za zeszłoroczne najazdy rycerzy krzyża. Warunki oczywiście były zaporowe, więc nie zostały przyjęte, natomiast Jagiełło mógł kontynuować swe wielkie militarne przedsięwzięcie bez obaw, że zostanie posądzony o bycie tyranem, krwiożerczym tyranem prącym do wojny. Wszak to Krzyżacy nie przyjęli jego warunków, gdy on sam wykazywał pewne ugodowe podejście. Zanim posłowie Luksemburczyka opuścili obóz sojuszników, na ich oczach doszło do prezentacji wojska w całej okazałości. Miało to uświadomić Krzyżaków, z jakim potencjałem chcą się mierzyć. 9 lipca wkroczono na teren Prus. Po przejściu granicznego lasu i po wyjściu na polanę polecono rozwinąć wszystkie chorągwie i znaki oraz odśpiewano Bogurodzicę. Musiano również zaostrzyć dyscyplinę wśród żołnierzy, ponieważ zagony rozpuszczane na ziemi wroga nie oszczędzały nawet kościołów. Dzień później wojska Jagiełły i Witolda, maszerując wzdłuż rzeki Wiel na północny zachód, osiągnęły przedpola zamku Kurzętnik. Tam planowano przeprawić się przez rzekę Drwęcę. Jednak okazało się, że przeprawa była już obsadzona przez oddziały krzyżackie oczekujące nadejścia sprzymierzonych. Jagiełło spotkał się z pierwszym istotnym problemem w czasie wielkiej kampanii. Postanowił powołać radę, która ułatwiłaby mu podjęcie decyzji, co czynić dalej. W jej skład weszli wielki książę Witold, kasztelan krakowski Krystyn z Ostrowa, wojewoda krakowski Jan z Tarnowa, wojewoda poznański Sędziwój z Ostroroga, wojewoda sandomierski Mikołaj z Michałowa, marszałek królewski Zbigniew z Brzezia, podkanclerzy Mikołaj Trąba i podkomorzy krakowski Piotr Szafraniec z Pieskowej Skały.
Dodatkowo zlecono misję rycerzowi Piotrowi Korzobogowi dotarcia do obozu krzyżackiego. Oficjalnie zadaniem Korzoboga było podjęcie ponownych pertraktacji pokojowych z zakonem. Nieoficjalnie jednak sprawdzenie stanu posiadania armii krzyżackiej. Okazało się, że pod Kurzętnikiem stoi sam wielki mistrz z artylerią i głównymi siłami. Tak więc przeprawa w tym miejscu była niemożliwa. Postanowiono jak najszybciej i możliwie najbardziej skrycie odejść w kierunku wschodnim. Chciano dojść do źródeł Drwęcy, aby tam przeprowadzić przeprawę i dopiero po niej znów ruszyć na zachód w kierunku stolicy zakonu. Podczas pochodu udało się sprzymierzonym zająć Działdowo bez żadnej walki. Ruch Jagiełły był niemałym zaskoczeniem dla Ulryka von Jungingena. Początkowo u nieprzyjaciela zapanowała radość, ponieważ sądzono, że wojska polsko-litewskie uciekły. Jednak po czasie zaczęła przeważyć myśl, że sojusznicy szukają innego możliwego przejścia przez rzekę i gorączkowo rzucono się, by zablokować inne możliwości sforsowania wody. 12 lipca Krzyżacy przeprawili się na lewy brzeg Drwęcy, by dzień później rozbić się obozem pod Lubawą, oczekując nadejścia wojsk Jagiełły i Witolda. Obozujący pod Działdowem sojusznicy mieli do wyboru trzy drogi, by dostać się do źródeł Drwęcy. Pierwsza opcja zakładała pójście prosto na północ, trasą wychodzącą wprost na Olsztynek. Druga opcja natomiast wiodła bardziej na zachód w kierunku Ostródy. Ostatnia zakładała skręt na północny wschód w kierunku Grunwaldu i Stębarku, aby w Mielnie dojść do trasy na Olsztynek. Dowództwo polsko-litewskie zdecydowało się na ten ostatni wariant. 13 lipca wyruszono w drogę, wysyłając na przedzie tabor, a dopiero za nim z dwugodzinnym opóźnieniem wojsko. Pokazywało to, że dowództwo sprzymierzonych nie obawiało się w tym rejonie żadnego zagrożenia ze strony zakonu. Do wojsk Jagiełły dołączył wkrótce śląski rycerz Frycz z Reptki, poddany Zygmunta Luksemburskiego, który oficjalnie wręczył na ręce króla akt wypowiedzenia wojny. Ostrożny Władysław Jagiełło, dbając o morale armii, postanowił ukryć ten fakt przed swoim wojskiem.
Po morderczym 25-kilometrowym marszu w upale osiągnięto południowy skraj jeziora Wielka Dąbrowa. Zaraz potem podjęto się ataku na dobrze ufortyfikowane miasto Dąbrówno, które leżało na trasie przemarszu. Po trzygodzinnym wieczornym szturmie miasto zostało zdobyte, a część załogi stracona. Jednak podpalenie miasta spowodowało znaczące utrudnienie w przejściu przez nie. Należało więc zaczekać, aż pożar ugaśnie. 14 lipca wojska pozostały cały dzień w obozie, natomiast dzień później, czyli 15 lipca, wojsko miało wyruszyć w dalszą drogę. Jednak w nocy nieoczekiwanie doszło do załamania pogody, nadeszła silna burza oraz ulewy i mocny wiatr. 15 lipca Władysław Jagiełło polecił wymarsz z samego rana, rezygnując niespodziewanie z odprawienia porannego nabożeństwa, które to zwyczajowo zwykło odprawiać codziennie. Wciąż padał deszcz, który przyniósł ulgę po wielu dniach ekstremalnych upałów. Po przejściu 15 kilometrów osiągnięto południowy brzeg jeziora Łubień. Zarządzono tu postój, ponieważ deszcze ustały i rozpogodziło się. Dopiero teraz miała odbyć się odwołana wcześniej msza święta. Jednak tuż przed rozpoczęciem nabożeństwa zaczęli nadchodzić gońcy z wiadomościami o zbliżającej się armii zakonnej przybywającej z północnego zachodu. Król ogłosił alarm, natomiast Zbigniew z Brzezia, marszałek królestwa, ruszył na czele 4 lub 6 chorągwi, by rozbić i schwytać krzyżackich zwiadowców. Krzyżacy bowiem, gdy doszły do nich wieści o zdobyciu przez sprzymierzonych Dąbrówna, zdali sobie sprawę, że Jagiełło kieruje się prosto na Malbork. Chcieli go więc zatrzymać i pokonać w walnej bitwie na polu. Idąc szybkim marszem od godziny 2 lub 3 w nocy, 15 lipca około godziny 8 osiągnęli wysokość Stębarka. Tam też wojska zakonne stanęły w kierunku południowo-zachodnim. Wojska Jagiełły i Witolda szykowały się natomiast pod Ulnowem frontem ku północy. Pomiędzy wojskami było około 5-6 kilometrów odległości, a przestrzeń ta z czasem zyskała nazwę Pól Grunwaldu.
Władysław Jagiełło nie spieszył się z rozpoczęciem bitwy. Zdawał sobie sprawę, że czas działa na jego korzyść. Po wysłuchaniu pierwszej mszy przystąpił do uczestnictwa w drugim nabożeństwie. Następnie podał wojskom ich wspólne zawołanie bojowe Kraków i Wilno. Z jego rozkazu rycerze mieli nałożyć słomiane powrósła, aby odróżnić siebie od nieprzyjaciela. Tuż po tym rozpoczął długą ceremonię pasowania dużej ilości polskiego rycerstwa, które oczekiwało tego zaszczytu. Przez cały ten czas wojska sprzymierzonych w niespiesznym tempie zajmowały swe pozycje bojowe. Dochodziło również już do pierwszych starć harcowników obydwu armii. Gdy Jagiełło miał już przywdziać hełm, dano mu znać, iż do obozu zmierza dwóch wysłanników zakonu. Nie byli to jednak krzyżacy, jak utarło się twierdzić w naszej tradycji, lecz heroldowie Zygmunta Luksemburskiego oraz księcia szczecińskiego Kazimierza. Przynieśli oni ze sobą dwa miecze z wyzwaniem do walnej bitwy. Deklarowali również możliwość cofnięcia własnych wojsk, by Polacy i Litwini nie musieli się już tchórzliwie chować po lasach, by mogli wyjść na otwarte pole. Impertynencja i zuchwałość wysłanników przeciwnika nie wyprowadziły jednak z równowagi króla, który przyjął dar jako znak większej pomocy, opieki i obrony w słusznej sprawie. Krzyżacy faktycznie usunęli z pola bitwy harcowników, lecz Jagiełło nie dał się i tym razem sprowokować i nadal przedłużał rozpoczęcie bitwy. Faktem jest jednak, że w momencie wizyty heroldów wojska polsko-litewskie były już praktycznie gotowe do bitwy. Około południa obydwie armie były już gotowe do bitwy, a dzieliła je odległość około 200-300 metrów. Po stronie sprzymierzonych rozległy się trąby, no i odśpiewano Bogurodzicę. Tuż po tym prawe skrzydło wojsk Jagiełły ruszyło do natarcia. Byli to Litwini Witolda, wsparci przez kilka polskich hufców. Krzyżacy odpowiedzieli dwiema salwami z bombard, lecz nie wyrządziły one żadnej krzywdy nacierającym. Wówczas to rycerze zakonni również przystąpili do szarży. Jednak po godzinie ciężkich walk Litwini poczęli ponosić ciężkie straty, które doprowadziły do ich bezładnego odwrotu.
W pościg za nimi ruszyli Krzyżacy, sądząc, że właśnie oto odnieśli zwycięstwo, ponieważ w swej ucieczce Litwini pociągnęli również ze sobą część oddziałów koronnych. Jednak radość była zdecydowanie przedwczesna, a wyłom w oddziałach Witolda udało się zlikwidować powracającymi uciekinierami oraz koronnymi rycerzami z rezerwowych rzutów. Teraz to oni przystąpili do ataku na rozluźnione zagarnianiem łupów i jeńców oddziały zakonne. W międzyczasie upadł wielki gonfanon z orłem na czerwonym polu. Krzyżacy, widząc to, sądzili, że ostatecznie pokonali polskie wojska, nawet zaintonowali swą pieśń triumfalną. Na szczęście sztandar został szybko podniesiony i nie spowodowało to chaosu w szeregach wojsk Jagiełły. 3 godziny po rozpoczęciu zmagań sytuacja wojsk krzyżackich stawała się dramatyczna. Zepchnięci do defensywy, zmęczeni i wyczerpani nerwowo, poczęli ustępować w stronę własnego obozu. Wówczas to Ulryk von Jungingen podjął krytyczną decyzję, ostatecznie próbując przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Ruszył na czele 16 chorągwi do szarży. Towarzyszyli mu najważniejsi dostojnicy zakonni. Chciał on uderzyć na prawe skrzydło wojsk koronnych, które właśnie gromiło pozostałych na placu boju krzyżaków. Wykonując manewr skrętu łukiem, nagle, zupełnie niespodziewanie, wojska wielkiego mistrza znalazły się w bliskiej odległości od króla Władysława Jagiełły. Eskorta królewska stanęła jednak na wysokości zadania, ponieważ zwinęła proporce, aby nacierający krzyżacy nie mieli pojęcia, z kim mają do czynienia. No i zabieg ten udał się, ponieważ Ulryk nie miał zamiaru atakować małego, nic nieznaczącego oddziału, skierował się na główne liczebnie siły wojska sprzymierzonych. Jeden jedynie rycerz zakonny, niemiecki dostojnik z Łużyc Dypold von Kokritz, ruszył z kopią w kierunku monarchy. Jagiełło jednak nie uniknął walki i w konsekwencji ranił oponenta w twarz kopią. Natomiast atakującego rycerza dobił Zbigniew Oleśnicki.
Manewr Ulryka von Jungingena był śmiały, lecz nie był przeprowadzony zbyt szybko, to też nie mógł zaskoczyć wojsk polskich. Zanim szarża dopadła, doborowe oddziały koronne były już gotowe do jej przyjęcia. Efekt był druzgocący dla wojsk krzyżackich, które już w pierwszym starciu straciły wielkiego mistrza, marszałka oraz komturów. Reszta rycerstwa dostała się w pułapkę, z której nie było już wyjścia. Rzucono do walki polskie odwody, dodatkowo od strony Stębarka do ataku na braci zakonnych wkroczyły powracające oddziały litewskie, które postawiły wojska krzyżackie w sytuacji beznadziejnej. W tym momencie bitwa tak na dobrą sprawę zakończyła się. Od tej pory rozpoczął się pościg za uciekającymi krzyżakami oraz walka o obóz zakonny. Zdobycie obozu nastąpiło szybko, lecz przebieg starcia był wyjątkowo krwawy. Po zdobyciu go Jagiełło nakazał porozbijać wszystkie beczki z winem, aby rycerze nie upili się po całodniowych zmaganiach w pełnym słońcu. Rozbity trunek rozpłynął się po polach Stębarka, przyczyniając się do powstania legendy o rzekach krwi na pobojowisku. Panikujący krzyżacy kierowali się w stronę Malborka, natomiast król Jagiełło na wzgórzu w okolicy zdobycznego obozu obserwował kończące się zmagania, składał modły dziękczynne oraz przyjmował znamienitszych jeńców. Wieczorem wyznaczono miejsce do przenocowania przy jeziorze Mielno. Ustalono również plan na następny dzień. Całe wojsko miało zebrać się przed namiotem króla, by wziąć udział w dziękczynnej mszy za zwycięstwo. W ten sposób zakończyła się bitwa uważana za największą batalię średniowiecza.